Witajcie, z tej strony iRocket. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z gry G T A pięć Online. E, troszkę zmienił się mój image od ostatniego razu na taki bardziej hipsterski. E, w dzisiejszym odcinku miał być napad, znaczy przygotowanie do napadu i napad, ale na, nie mogłem znaleźć czterech osób chętnych do gry. Tak więc sobie dzisiaj będziemy robić wyścigi, może tryby adwersarza. Tutaj z tych, które mamy na liście akcji, tak więc dołączymy sobie do wyścigu kaskaderskie wybrzeże. Zobaczymy, co to będzie. Ok, mamy w ten sposób, że jesteśmy hostem. Tak więc sobie zrobimy tak, że zostawimy tutaj standardowe rzeczy. No już dołączają inni. Tak więc będziemy grać z różnymi osobami. Wyłączymy może niestandardowe pojazdy. I w sumie niech będzie. Poczekamy jeszcze, aż ten jeden może dołączy, może nie. Może dołączy więcej osób. Zobaczymy. Ok, ktoś tam jeszcze dołącza. Mamy... O! Może będzie szesnaście osób. To by było dość fajne. Ktoś tam widzę na padzie będzie grał. Już The Crawler King chce niestandardowe pojazdy, ale no nie dam. Yy, może nie, albo o, jak widzicie, nie zdążyłem zmienić. I
Chance to mute the
nie ma niestandardowych pojazdów. Yy, sesja jest właśnie uruchamiana. Jest ilu graczy? dwunastu. Tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak się sesja uruchomi. Sześciu gra na padzie, więc może być różnie. Weźmiemy sobie może Osirisa.
To są troszkę, mają większe przyspieszenie, ale weźmiemy Ozyrysa w pomarańczowym kolorze. Ok. Coś tam będą sobie ludzie na czacie mówić pewnie. Ok. Rozpoczynamy. Zobaczymy, jak bardzo lagi będą. Ile będzie osób. Jak to pójdzie wszystko. Zwykle grałem ze znajomymi cztery, góra sześć osób. Tutaj będzie dwanaście, więc może być niezła zabawa. Wiadomo, ludzie na padzie mają troszkę lepiej, ale może damy radę. Ok, jak na razie nie jest źle, ale to znając życie będzie do czasu. O, wypadł nasz przeciwnik. Za chwilę tu nasz ktoś wyprzedzi pewnie. No nieźle. Pewnie ja u nich się teleportuję, bo z tego co słyszałem, to dużo osób tak mówi, że jadę i teleportuję się. To wszystko przez mój internet. No nie jest najlepszy, więc może być różnie. Ok, dajemy radę. Jak na razie jesteśmy pierwsi. Ciekawe, czy tu można reportować, czy nie, tego jeszcze nie widziałem. Na razie... Oj, woda. No dokładnie. Jedziemy sobie dalej. Za chwilę tutaj nas będą próbować pewnie zepchnąć. Mają nasz ciąg aerodynamiczny, tym podobne rzeczy. Jednego się udało tam spławić, przez to, że spadł na nas.
No, zabawa na razie przednia. Udało nam się utrzymać na pierwszym miejscu, więc jedziemy dalej.
Ah, you hit me. <laughs> I almost picked it back up. That would be cool.
E, jesteśmy na drugim miejscu, ale to jak na dwunastu graczy to jest nieźle. Trzecie miejsce, ale będziemy mieli teraz ciąg aerodynamiczny, tak więc
Fuck this.
jedziemy dalej. Chciał mnie zepchnąć, sam spadł, ale to tak jest. To się nazywa karma. Ja się staram właśnie nikogo nie spychać. Oprócz takich delikatnych szturchnięć. Na razie jest nieźle. <laughs> Oj. Pewnie mam lagi i teleporty, ale no. Teraz mają szansę. Jest dość duża rozpiętość między
Hello.
kolejnymi graczami. Ostatni jest czterdzieści siedem sekund z tyłu, tak więc no nieźle. Jeden tam widzę na mnie bardzo cięty. Oj, spadłem. Tak więc teraz będziemy pewnie gdzieś koło siódmego, ósmego miejsca. No, tak jak myślałem, piąte. Tylko radio wyłączymy. I jedziemy dalej. Eee, udało się teraz, że nie mam wody, więc troszkę przyspieszymy. <laughs> Spadł tam kolejny gracz. Jesteśmy na razie na czwartym miejscu. Eee, znając życie, możemy tylko spaść. Już za bardzo nie, nie będziemy mieli lepszego miejsca. Eee, zaczyna coś mi tu przycinać całość, ale damy radę. Hmm.
No i ze złej strony wylądowałem, ale no. O. No i teraz już pograliśmy. Już mam powygrywane. Siódmy na dwanaście. Z pierwszego miejsca. Tak, więc szósty na dwanaście. Chciał mnie gościu zatrzymać, ale mu się nie udało. Ach. Jeden błąd i spadliśmy do połowy stawki. Ktoś tam mnie obraża, a pewnie lagi.
Yeah.
Pewnie mnie wywalą teraz. Damy łapkę w górę. Teraz zaczęli się obrażać. Poczekam, co dadzą. Niech będzie chilliad. Teraz dam im niestandardowy, jeżeli ja będę dalej hostem. <laughs> Learn English. No. Niech mają teraz wszystko. Wyłączymy tylko sobie radio. Więc z punktu do punktu super samochody. Południe może być. Niech będzie tak, jak jest. Poczekamy, co się stanie. Ile jeszcze osób dołączy. I rozpoczniemy sobie za chwilę. Tutaj znając życie już nie pójdzie mi tak dobrze.
Bo nie lubię tego wyścigu w sumie. Ale no, skoro tak wybrali, to niech tak będzie. Jeszcze dziewiętnaście sekund. piętnaście, tak więc pewnie ten ostatni zdąży dołączyć i skończy się czas. Ok, uruchomienie sesji. Teraz wszyscy mają niestandardowe pojazdy, oprócz mnie. Ja będę jechał standardowym. Ech, nie mam niestandardowych. Tak więc weźmiemy sobie może X osiemdziesiąt Proto standardowy. Większość pewnie będzie jechać tym E B siedem albo Tyrusem z niestandardowym. Nie ten strój chciałem. Słabo. Muszę następnym razem wybrać ten odpowiedni. Chciałem powiedzieć, że wszyscy pewnie mają te niestandardowe z zgliczowanym spoilerem, więc no. Wszyscy mają niestandardowe oprócz mnie. Teraz będę zamykał stawkę. Zakłady wycofane. Ja już teraz widzę, jak mnie wszyscy wyprzedzają, więc okej, jestem dziewiąty. O, natrafiałem.
Fucker.
<laughs> Oj, to
Knock that Okama guy off. Guy's hitting people on purpose. Drive for real, dude. It's on your skill, not on cheap tricks.
teraz ten, co przedtem na mnie rage'ował, śmieje się ze mnie. Ale no, nic na to nie poradzę. Coś tam mówił, żebym spróbował jechać, a nie.
Shit. Color blindness sucks.
<laughs> No. Tak więc, a jeszcze radio sobie wyłączymy, zapomniałem o tym. No i YouTube mnie zjadł.
Really, dude? Fuck me.
Naprawdę lag. Ale udało się. Ok, jedziemy dalej na dziewiątym miejscu. I teraz przed nami jeszcze wyskocznia. Później zjazd na dół. Z tego co widzę, nie uda mi się już teraz odrobić tych strat.
Oh, fuck. There's a little sand pit there.
Chociaż... Chociaż nie. Jednak nie uda się odrobić. Znowu radio. Denerwujące jest to, że się wyłącza sobie radio, a potem ono się nagle samo włącza, gdy się odrodzimy. Okej. Troszkę się skierujemy przodem na dół, żeby ładnie wylądować z telemarkiem. No tam nalądował. Ale no, udało się być jak na razie ósmym. <laughs> Tam przeciwnik się toczy pewnie. Koniec, już jest sama końcówka. Jeszcze jakbyśmy teraz metę nie trafili. Jest, udało się. Ósmy na dziewięć. Tak jak mówiłem, nie lubię tego wyścigu. Pewnie jako jeden z niewielu jechałem standardowym pojazdem, albo w sumie sam jechałem standardowym pojazdem, bo reszta ma już przerobione. Nie stać mnie na niestandardowy, więc no muszę korzystać z tego, co jest. Ale wyścig fajny.
X osiemdziesiąt Pro to ktoś jeszcze miał, ale reszta miała chyba przerobione. Hmm, może jeszcze jeden jakiś wyścig, może nie, ja przejdę sobie do swobodnej. Mam nadzieję, że mi dorzuci właśnie do swobodnej. Tak jest. Pytanie, sesja publiczna, czy tak jak było? Jest ok, sesja dla zaproszonych. Więc jeszcze Wam dokładnie pokażę mój nowy image. Tak się prezentuje mój bohater. Różowa koszula, łańcuch, spodnie w panterkę, niebieskie buty, te słuchawki żółte. Typowy hipster. Jak jesteśmy w tym miejscu, to dojedziemy sobie może jeszcze gdzieś. Gdzieś. Nie, nie ma nic tu ciekawego. Port Zancudo jest daleko. Chyba nie ma nic tu ciekawego do roboty samemu. Eee, tak więc może jeszcze z minutkę, ze dwie sobie tu postantujemy. Bati troszkę nie jest może z takim zbyt dobrym motocyklem do stuntów, ale no, daje radę. Eee, tam nie, bo tam jest woda. Może tutaj. Ok. Jeszcze tylko radio wyłączymy. Dobra. Na tym płocie możemy postantować? No prawie, że. No. <laughs> Dobrze by było to zakończyć. Już może. Bo tak jeździć i skakać jednak to nie jest ciekawe do oglądania. Więc jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, komentarz. Możecie zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie, polecić kanał znajomym. A teraz to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Na razie.